Dąb Józef to potężne drzewo liczące sobie około sześćset pięćdziesiąt lat. Stoi w parku przy dworze Mycielskich w Wiśniowej na Podkarpaciu. Namalowany przez Józefa Mehoffera znalazł się na banknocie stuzłotowym w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Swoją nazwę dąb zawdzięcza właśnie temu artyście młodej Polski, który przyczynił się do zapisania drzewa na kartach historii światowego pieniądza. Podczas drugiej wojny światowej we wnętrzu pustego pnia ukrywała się rodzina żydowska. W roku dwa tysiące szesnastym był zwycięzcą krajowego konkursu Drzewo Roku. Natomiast w roku następnym, dwa tysiące siedemnastym, wygrał plebiscyt na Europejskie Drzewo Roku. Dąb Józef jest obiektem fotograficznym, malarskim oraz celem licznych wycieczek. Jego sława przewyższa sławę dworu, przy którym rośnie.